Michał Banasiak.
Aleksander Olech.
Zapraszamy na kolejny odcinek specjalny podcastu Trójmorza, w którym będziemy rozmawiać o sprawie ukraińskiej i o tym, jak wojna w tym kraju rezonuje na region Trójmorza, ale nie tylko, no bo jak wiemy, to jest teraz temat numer jeden w polityce międzynarodowej na całym świecie. Doszły do nas dziś rano informacje o tym, że Rosjanie po raz drugi w czasie tej wojny zbombardowali obiekty na zachodzie kraju, a więc bomby spadły na Łuck, również na Iwano-Frankiwsk, ale nie będziemy skupiać się na tym, co dzieje się na ukraińskim froncie, porozmawiamy raczej o kwestiach politycznych, bo w nocy szefowie krajów Unii Europejskiej rozmawiali też o tym, czy Ukraina rzeczywiście powinna mieć szybką ścieżkę dołączenia do Unii Europejskiej. I wiemy, że nie ma jednomyślności w tej sprawie. Wiemy, że w zależności od liderów te opinie się różnią. Oczywiście, jak to zwykle w takich sytuacjach bywa, liderzy państw z wschodniej części Unii Europejskiej mówią o tym, że to jest konieczność, że Ukraina rzeczywiście powinna mieć przyspieszoną ścieżkę, że powinna jak najszybciej znaleźć się we wspólnocie, ale już na przykład Mark Rutte, a więc premier Holandii, mówi, że tak nie powinno być, że każdy kraj, niezależnie w jakich obecnych okolicznościach funkcjonuje, powinien mieć takie same reguły gry, powinny być takie same zasady dla wszystkich i nie powinno się dla Ukrainy tych drzwi do wspólnoty otwierać w jakiś inny sposób niż miało to miejsce w przypadku innych krajów, ale tutaj zdaje się, że w najbliższych dniach trudno oczekiwać, że coś się zmieni i że będzie jakaś jednomyślność.
Rozgrywa się sytuacja Ukrainy, ale także Gruzji i Mołdawię. I tutaj ten proces formalny wchodzenia do Unii Europejskiej się rozpoczął, ale przywódcy Unii Europejskiej wczoraj potwierdzili, że uznają ten europejski dyskurs Ukrainy, ale też nie ma konkretnej więzi czy konkretnej formalnej decyzji, że Ukraina faktycznie będzie tym państwem kandydatem, a ta relacja będzie zacieśniana właśnie na bazie prawa i współpracy UE, państwo trzecie, czyli Ukrainę. Tutaj musimy pamiętać, że prezydent Zełenski jest takim reprezentantem tych państw, które mają teraz konflikt albo sytuację dość trudną z Federacją Rosyjską i jeśli nie ma teraz zgody dla Kijowa, no to wątpię, że ta zgoda będzie w nadchodzących miesiącach dla kolejnych państw, które mogą odczuwać też tę groźbę Federacji Rosyjskiej. Jest mi też troszeczkę smutno z perspektywy takiej ludzkiej, że wciąż jest brak tak naprawdę wspólnej wizji dotyczącej tego kryzysu uchodźczego, czy też choćby całości działań militarnych w kontekście przekazywania broni czy też systemów, które mogłyby wesprzeć ukraińską obronę przed Federacją Rosyjską. Tym samym faktycznie to była historyczna noc, tak to określają też polskie media, jeśli chodzi o tą deklarację dla Ukrainy, ale w generalnym ujęciu, które mogłoby pomóc Ukrainie, nic się nie zmieniło. Dalej jest to cały czas kandydat, cały czas państwo, które chce rozszerzać, ale formalnie nie dostało narzędzi, które pozwolą jej, żeby stać się bardziej Europą niż tą Rosją. W związku z tym myślę, że dalej musimy oczekiwać na kolejne postanowienia, a ten szczyt to raczej taka konsolidacja generalna, ale wciąż mamy przecież problemy energetyczne, gaz, ropa naftowa, rosnące ceny. Węgry mówią, że faktycznie popierają to, że Ukraina musi sama o sobie stanowić, też potępiają rosyjską agresję, no ale nie mogą od tego rosyjskiego gazu się oduzależnić. Mamy też sprawę choćby Finlandii, która też tutaj bardzo potępia działania Federacji Rosyjskiej, ale też jest uzależniona w dużym stopniu od Federacji Rosyjskiej. No, tutaj tych kwestii gospodarczo-militarnych nie możemy podzielić, ale też nie możemy ich łączyć, bo państwa choćby bardzo chciały, no to musimy pamiętać, że politycy też walczą o swój wewnętrzny elektorat i tutaj możemy rozmawiać o nadchodzących wyborach parlamentarnych czy prezydenckich, ale to dalej będą mieszkańcy w takich krajach choćby zachodnich jak Portugalia, Hiszpania czy Włochy, które pomimo, że mają wiedzę o tym konflikcie, no to dla nich liczy się generalnie sytuacja na zachodzie kontynentu, no i właśnie ta wewnętrzna, czyli choćby rosnące ceny, a przecież w tych krajach dalej się pamięta o COVID-zie, więc ta sytuacja, o której my teraz rozmawiamy, ona jest ważna dla nas, dla Europy Środkowo-Wschodniej.
Rzeczywiście te surowce energetyczne w ostatnim czasie dość mocno dzielą liderów poszczególnych państw. Wiemy, że Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Kanada to są te kraje, które sankcje na surowce sprowadzane z Rosji, a więc gaz i ropę naftową nałożyły i że nie będą importować tych surowców z Rosji. Ale to są państwa, które są w nieco bardziej komfortowym położeniu, bo dywersyfikacja, jeśli chodzi o surowce, w ich wypadku jest większa i mniejsza zależność od tych sprowadzanych z Rosji. Natomiast faktycznie Węgry czy na przykład Bułgaria to są kraje bardzo mocno uzależnione i dla nich sankcje nałożone na import rosyjskich surowców energetycznych oznaczałyby bardzo duże problemy. Zresztą premier Bułgarii nagrał takie wideo, w którym mówił, że jeżeli rzeczywiście wśród liderów europejskich doszłoby do konsensusu, jeśli chodzi o nałożenie tych sankcji, to Bułgaria i tak będzie optować za tym, żeby otrzymała wyjątkowe traktowanie w tym wymiarze i żeby Bułgarzy mogli w dalszym ciągu te surowce energetyczne sprowadzać.
Chciałbym Cię jeszcze zapytać o jedną rzecz, bo mówimy teraz o tej przyspieszonej ścieżce akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej, a pomyślałem sobie, że to jest też dobry moment, żeby porozmawiać o Ukrainie w kontekście Trójmorza, bo wiemy, że przed agresją rosyjską ten temat pojawiał się kilkukrotnie, ale on nigdy nie był de facto poważnie traktowany ani przez liderów państw Trójmorza, ani przez Ukrainę, bo Ukraina wolała od początku rozmawiać z Brukselą, wolała opierać się na tych dużych europejskich państwach, a więc na Niemczech, na Francji i tam szukać jakichś współpracy. Natomiast jeśli chodzi o Trójmorze, to Ukraińcy nigdy nie byli jakoś szczególnie entuzjastycznie nastawieni, ale i z państw Trójmorza nie płynęły też żadne sygnały, które w taki entuzjastyczny sposób miałyby Kijów nastawiać, bo na przykład były minister spraw zagranicznych Polski Jacek Czaputowicz mówił, że to jest taka platforma współpracy dla krajów należących do Unii Europejskiej i w tym momencie Ukraina nie jest rozważana jako przyszły członek Trójmorza, czy też nawet jako jakikolwiek równorzędny partner. Czy rzeczywiście w regionie Ukraina może być zacząć traktowana w nieco inny sposób i może się do tej inicjatywy Trójmorza zbliżyć?
Kwestia jest taka, że Ukraina miała przed inwazją do zaoferowania choćby tą zdolność energetyczną tych surowców do wydobycia. Nie wykorzystywała ich w takim stopniu, jak mogła i to sami Ukraińcy podkreślali, a teraz w kontekście inwazji tej zdolności choćby do współpracy na tym poziomie militarnym. Przecież wiemy, że Ukraińcy produkowali czy też współpracowali przy opracowywaniu pocisków choćby dla Arabii Saudyjskiej, czy też zacieśnili współpracę nad dronami z Turcją. Teraz, jeśli chodzi o gospodarkę, kraj jest w rozpadzie, muszą się bronić przed najeźdźcą, nie są w stanie skoncentrować się na produkcji, ale też na eksporcie, imporcie, czy być tym państwem tranzytowym gdzieś dalej na wschód, a przez to nie jest to już tak ważne dla Trójmorza w kontekście gospodarczym. W kontekście militarnym, tak jak powiedziałem przed chwilą, ale też możemy naciskać na choćby taką armię czy współpracę wojskową państw Trójmorza, ona nie istniała. W związku z tym Ukraina przestała być ciekawym partnerem z punktu ekonomicznego dla tych państw i o ile jej relacja może się zacieśniać w ramach bilateralnych, to Trójmorze potrzebuje stabilności. Wiemy, te różnice są na Bałkanach, one są w krajach bałtyckich, a w związku z tym Ukraina raczej musi odczekać i troszeczkę odzyskać najpierw ten ład wewnętrzny, a później zacząć działać w tym kierunku międzynarodowym. Czy uważasz, że Ukraina dzięki nieuległości będzie mogła kontynuować z powodzeniem tej marsz ku Unii Europejskiej, czy raczej będzie jej trudniej z uwagi na to, że ten rosyjski agresor będzie na tym terytorium pewnie przez kolejnych kilka miesięcy?
Ukraina, no przede wszystkim Wołodymyr Zełenski są teraz na fali, więc rzeczywiście to nastawienie, jeśli chodzi o zachód Europy, jest bardzo pozytywne, również przez presję opinii międzynarodowej, no bo wiemy, że jeśli chodzi o nastroje społeczne, to te są takie, żeby na każdym polu Ukrainę wspierać, żeby faktycznie odciąć się, jeśli chodzi o surowce energetyczne, dostarczać broń, włącznie z samolotami, ale politycy mają trochę inny pomysł i tak jak wspomniałeś, no muszą też między sobą walczyć i o ten elektorat wewnętrzny, no i o takie długookresowe interesy swoich krajów.
Więc no, patrzą na to wszystko nieco inaczej. Natomiast dziś pewnie trudno wróżyć w związku z tym, że nie wiemy, jak ta sytuacja na froncie się rozwinie. Nie wiemy, czy dojdzie do zajęcia jakiejś części Ukrainy na stałe, czy dojdzie do jakiegoś kompromisu pomiędzy Kijowem a Moskwą i na przykład Rosjanie zadowolą się jedynie Donbasem i Krymem, o czym ostatnio wspominał chociażby Dmitrij Pieskow, a więc rzecznik Kremla. Być może dojdzie do podziału tego kraju na linii Dniepru, a może Rosjanie okaże się, że całkowicie będą zmuszeni do wycofania się z terenów, które w tym momencie okupują i pewnie od tego w dużej mierze jest uzależnione to, w jaki sposób będzie wyglądała przyszłość tych stosunków Unii Europejskiej z Ukrainą. Na pewno jest tak, że mimo że ta, nazwijmy to brzydko, moda na Ukrainę nieco minie, to z pewnością Ukraińcy pokazali, że chcą być traktowani jako społeczeństwo zachodnie, że chcą być częścią tego świata zachodniego, chcą być bliżej Brukseli aniżeli Moskwy. I jeśli ktoś jeszcze przed tą rosyjską agresją miał wątpliwości, czy Ukraina rzeczywiście zasługuje na to, żeby być rozpatrywana jako ten kraj strefy zachodniej, jako ten kraj, któremu bliżej do Brukseli niż do Moskwy, to teraz tych złudzeń powinien się wyzbyć, bo nawet w tej wschodniej części Ukrainy, którą często i tradycyjnie traktowaliśmy jako tę, której bliżej do Rosji, tam przecież tereny są zamieszkałe przede wszystkim przez ludność rosyjskojęzyczną, no to nawet tam widzimy, jak duży jest sprzeciw, jak duży jest opór wobec rosyjskiej agresji i z pewnością Ukraina politycznie na tym w przyszłości będzie zyskiwać. Oczywiście to wszystko jest uzależnione od tego, jak cała ta sytuacja się zakończy. Korzystając z tego, że cały czas mieszkasz w Estonii, chciałbym zapytać Cię o nastroje tamtego społeczeństwa, no bo przecież Estonia jest sąsiadem Rosji, mamy nadgraniczne tereny, które zamieszkałe są przez ludność rosyjskojęzyczną, również przez etnicznych Rosjan. Ja byłem kilka lat temu w Narwie, a więc miejscowości położonej na samej granicy rosyjsko-estońskiej i tam 90% mieszkańców tego miasta to są etniczni Rosjanie, a ponad 95% mieszkańców to są osoby rosyjskojęzyczne. Czy te nastroje w Estonii, no i zwłaszcza w tych regionach właśnie zamieszkałych przez ludność rosyjskojęzyczną, są prorosyjskie czy antyrosyjskie? No bo ja zakładam, że tam też są ludzie, którzy część informacji dotyczących tej wojny pozyskują z mediów rosyjskich. No a wiemy, jak narracja, jeśli chodzi o te media w sprawie wojny wygląda. Nawet słowa wojna się w kontekście wydarzeń na Ukrainie nie używa.
Estonia jest bardzo mocno pronatowska, prounijna. Tutaj od dawna są pewne tarcia pomiędzy tym spojrzeniem na tę mniejszość rosyjską, a ich faktyczną taką działalność, czy też proestońską, czy też prorosyjską, ponieważ no, gdy przyjdzie ten moment próby, no to musi paść też decyzja, czy te osoby mogą się faktycznie odwrócić od swojego rządu estońskiego, ponieważ to są kwestie ekonomiczne, że ta mniejszość jest właśnie tutaj, a nie w Federacji Rosyjskiej. Też pewne kwestie oczywiście zamieszkiwania przez kolejne pokolenia tych terenów którymi teraz jest niepodległa Estonia. Ale trzeba podkreślić, tutaj są bardzo nastroje antyputinowskie, nie antyrosyjskie, tylko antyputinowskie, te jakie działania podejmuje Kreml i Putin. Ponadto Estonia zbanowała wizy turystyczne dla obywateli Białorusi i Federacji Rosyjskiej. Ponadto Estonia też wczoraj, a w zasadzie pierwszy tu uniwersytet, gdzie ja jestem, czyli Uniwersytet w Tartu, odsunął studentów rosyjskich od zajęć, to znaczy oni będą mogli ukończyć te zajęcia, ale nie powinni, swoje kursy studia, ale nie powinni uczęszczać na zajęcia. Też Estonia otwiera się bardzo na studentów z Ukrainy, żeby dać im szansę. Więc te działania będą bardzo stanowcze ze strony Estonii, która będzie naciskała na to, ażeby Federacja Rosyjska nie miała żadnego wpływu na sytuację wewnętrzną. Tutaj jest ten pewien strach, dlatego że prezydent Zełenski podkreśla, że kolejne będą kraje bałtyckie, dlatego teraz już Estonia bardzo mocno zacieśnia relacje z Francją i Wielką Brytanią, których wojska stacjonują właśnie tu w kraju, żeby te wojska dalej były w gotowości, a kiedy będzie potrzeba, żeby zwiększyć ich liczbę, a ponadto odcina się całkowicie od Federacji Rosyjskiej, nie chce tutaj więcej osób z Federacji Rosyjskiej, chce utrzymać tą prounijność i też jednocześnie pokazać swoje całkowite wsparcie dla Ukrainy. Czy mieszkańcy są przerażeni? No faktycznie jest podział troszeczkę na tych, którzy słuchają tych mediów rosyjskich, a tych, którzy skupiają się powiedzmy na informacjach z internetu, gdzie można dywersyfikować te źródła. Póki co nie ma różnic, też kłótni pomiędzy czy, tak powiem, mniejszością rosyjską, a obywatelami, tak będzie Estończykami, takimi, którzy zamieszkują kraj i też mają obywatelstwo estońskie od dawna. Też tutaj wiadomo, że są też pewne różnice, że też rodzą się dzieci, które mają obywatelstwo estońskie, są z mniejszości rosyjskiej, więc ta sytuacja, jak powiedziałeś, jest bardzo skomplikowana. Niemniej tych tarć wewnętrznych nie ma. One mają raczej charakter polityczny. Miejmy nadzieję, że tego momentu próby nie będzie, no bo Rosjanie wiemy, że podkreślają to i wielokrotnie na Ukrainie to słyszeliśmy, że mniejszość rosyjska na Ukrainie jest jedną z głównych przyczyn, dlaczego Federacja Rosyjska się tam pojawia, czyli żeby bronić tej mniejszości uciśnionej rosyjskiej. Miejmy nadzieję, że ten case, ten kazus konkretnie nie będzie w Estonii sprawdzany.
W jednym ze swoich ostatnich tekstów wpisałeś, że ta sytuacja, która ma teraz miejsce z naszą wschodnią granicą, to jest coś, co będzie kluczowe nie tylko dla naszego regionu, ale dla całego świata i wskazywałeś na takie punkty zapalne, chociażby w Afryce, które mogą stać się języczkiem uwagi w najbliższym czasie z uwagi na zwiększoną aktywność terrorystów. No bo wiemy, że w związku z tym przemeblowaniem mapy importu, eksportu surowców energetycznych, ale nie tylko, bo chociażby też zbóż, bo wiemy, że Ukraina i Rosja to są jedni z największych na świecie producenci zbóż, to wskazywały, że rzeczywiście aktywność terrorystów w niektórych miejscach może się zwiększyć. No i to będzie też powodowało, że kraje europejskie będą zmuszone do tego, żeby swoje wojska właśnie chociażby w kilku miejscach w Afryce w dalszym ciągu utrzymywać, po to, żeby taką kluczową infrastrukturę, czy to energetyczną, czy też jakieś istotne miejsca jak porty na przykład, mieć pod swoją kontrolą, nie pozwolić do przejęcia ich przez terrorystów. I mówię o tym również dlatego, bo ukazała się właśnie twoja ostatnia książka traktująca o polskich i francuskich doświadczeniach w walce z terroryzmem. Można ją bezpłatnie pobrać ze strony Instytutu Nowej Europy. I chciałbym, żebyś w krótkich słowach opisał to, co rzeczywiście może nas w najbliższym czasie czekać w związku z tym, że ta sytuacja, której jesteśmy teraz świadkami na Ukrainie, no może w przyszłości rzeczywiście, i to już w krótkiej przyszłości, doprowadzić do sporych przemian, jeśli chodzi o takie kwestie polityczne i takie paramilitarne w różnych zakątkach świata.
Ludzie od zawsze podróżują, bo potrzebują czy też żywności, czy też konkretnej ochrony i ta migracja, którą mamy na naszej wschodniej granicy, ona też dotyczy nie tylko Ukraińców, ale też osób z krajów bliskowschodnich, afrykańskich, ale też jest tam część migrantów z Białorusi, która próbowała się przedostać kilka miesięcy wcześniej podczas tego kryzysu na granicy polsko-białoruskiej. Ponadto wielu migrantów, co można wyczytać też w gazetach stricte tutaj poświęconych krajom Magrebu, widzi szansę na przekroczeniu granicy właśnie poprzez tę Europę Wschodnią, więc jeśli pojawią się próby, czy też nowe szlaki, które pozwolą tym osobom dostać się właśnie na Białoruś czy na Ukrainę, one będą próbowały w jakiś sposób przekroczyć również tę granicę. Trzeba też pamiętać, że działania Federacji Rosyjskiej mają charakter terrorystyczny i też tworzenie czy też nazywanie pewnych grup osób terrorystami, gdyż ich działania są antyrządowe, to też jest pewien przykład, jakie mogą być wyzwania w przyszłości. Moja książka koncentruje się na tym, żeby wskazać, jak działania realizowała przez lata Republika Francuska. One były nie tylko na terytorium Francji, ale także w ramach misji zagranicznych. Porównuję też legislację dwóch państw, ażeby pomóc stworzyć krajom demokratycznym w Europie pewien system zwalczania terroryzmu. Zaprosiłem też do współpracy 24 ekspertów z 8 państw, którzy oferują swoje opinie, oceny i wizje, jak te działania antyterrorystyczne, ale też terrorystyczne mogą wyglądać na przestrzeni najbliższych kilku lat. Nie ukrywam, że przy obecnej dywersyfikacji różnic zdań, poglądów, ale też weźmy pod uwagę, że parę miesięcy temu mieliśmy wyzwania w postaci LGBT, ale też antykowidowców, prokowidowców, proszczepionkowców. Teraz mamy osoby, które są pro przyjmowaniu uchodźców, inne są pro przyjmowaniu migrantów. Ta polaryzacja w społeczeństwie, te różnice poglądów prowadzą do działań o charakterze kryminalnym, a także terrorystycznym. Ponadto osoby, które mogą przenikać z państw wschodnich do Polski i też próbować działań takich dywersyjnych, które mają miejsce na Ukrainie, to również będą działania terrorystyczne. W związku z tym też na koniec spotykamy się z takim pytaniem, czy większa kontrola rządu i służb bezpieczeństwa zmniejsza moją wolność, moją niezależność. No i tutaj zawsze problem, czy ja chcę oddać troszeczkę swojej wolności, niezależności po to, żeby czuć się bezpiecznie. No, na te pytania próbuję odpowiedzieć w swojej książce, ale też jest ona do szerokiego, wolnego dostępu. Ja chcę, żeby te fundusze, które mogły osoby przekazać na tę książkę, żeby przekazały na osoby poszkodowane na Ukrainie, na wsparcie Ukrainy, ale jest to też miejsce na krytykę, żeby ci, którzy dostrzegą jakieś błędy, mogli wypowiedzieć się. No i w taki sposób, żebyśmy gdzieś tworzyli tę debatę międzynarodową.
Link do książki znajduje się w opisie naszego nagrania. Zachęcamy do czytania na stronie Instytutu Nowej Europy. Zachęcamy też do odwiedzania Twittera Fundacji Trójmorze, bo tam na bieżąco tworzone są nowe wątki dotyczące sytuacji na Ukrainie. Staramy się przekazywać tę wiedzę w pigułce, przekazywać ją jak najszybciej, no bo wiemy, że i dla nas to są rzeczy niezwykle istotne i takie, które będą decydować o tym, jak będzie Polska i polska polityka wyglądać w najbliższych latach.